I tam go jeszcze prosić o błogosławieństwo.
Zebrani, jeśli chcemy zachować wiarę naszych ojców i dziadów, uszanować ich wysiłki, to nigdy z Unią!
A czy to niech pan zostanie, bo będzie tą flagę teraz deptał. Niech pan zostanie.
Precz z Unią! Powinniśmy zniszczyć flagę unijną i całe ich te wszystkie państwa! Precz z Unią, niech żyje wolna, niepodległa! Jeśli chcecie być Polakami, przejedźcie po tej fladze i po tej Unii! No, nic nie robię!
Zostaw pan, zostaw pan, zostaw.
Niech sprawcy odejdą!
Nie, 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 proszę pana, proszę pana, to nie, to jest nasza prywatna własność, proszę pana.
Odejdą z rządów i ze wszystkich.
To jest nasza, proszę policja, proszę o interwencję. Proszę pana, proszę tego pana, proszę pana rozliczyć. Popchnął człowieka, proszę pana, to jest szmata prywatnej firmy, która okrada Polskę i pan nie ma prawa. Proszę pana, co pan zrobił? To jest szmata wroga, proszę państwa, przejedźcie państwo po tej szmacie. To jest, o, ma rację, przez to wykupują polską ziemię, bo oni zmusili Polskę do tego, żeby można było kupować ziemię. Przedtem nie mogli, za żadne pieniądze. Za miliardy, czy za 16 tysięcy, czy za 5 milionów nie mogli kupować polskiej ziemi. O, po to jest Unia Europejska, tak samo okradną Ukrainę, proszę państwa. Po to właśnie, żeby okraść. Ludzie nawet o tym nie wiedzą, że to jest wina Unii Europejskiej. Pan Knurowski ma rację. To jest właśnie przyczyna naszego nieszczęścia. To jest narzędzie zbrodni.
Polacy! Jeszcze raz wam mówię, precz z Unią! Dość nieszczęść polskich rolników! Nikt wam nie mówi, ile rolników się powiesiło, ile odebrało sobie życie przez to, że weszliśmy do Unii, ile rodzin rozbitych, ile po prostu małżeństw i dzieci eurosierot. Dlaczego wam to nie mówią i no mówią wam, że Unia wam da dobrobyt? Jaki? Pytam!
Nie kręci pan, nie wolno.
Jeszcze raz Polacy
Reżyser nie pozwoli.
niech nasi dziadowie, którzy walczyli o wolną, niepodległą ojczyznę, widzą, niech będą zadowoleni, że umiemy walczyć O wolność w tym kraju!
No proszę kręcić, chyba jest sensacja.
Precz ze zdrajcami narodu polskiego! Precz!
No nie jesteśmy raty, panie kolego. A dlaczego pan zabiera naszą własność? Proszę pana, proszę to zostawić, przepraszam bardzo, ale to jest moje, przepraszam. Pana Knurowskiego, halo.
Tak?
Proszę pana, dlaczego pan policjant, tak?
Dobra. Tak, tak, niech pan podejdzie z nami, dobra?
Dlaczego pan zabrał to?
A nie zabrał, czemu zabrał?
Proszę pana,
No.
pan nie ma prawa tego zabierać.
Dobrze, już pana, podejdzie pan z nami? Niech pan podejdzie.
Tak, ale no, a mogę, może po całym tym, tak?
Minuty nam to zajmie.
Ale rozumiem, no to podejdę, proszę pana, tu znają mnie i proszę pana, nie będę uciekał, niech pan, no.
Ale... Dobrze, ale niech pan mnie posłucha. Ale niech mnie pan posłucha, dobrze? Słucha mnie pan?
Tak.
Niech pan podejdzie z nami pod radiowóz, dobrze?
Ale ja jeszcze nie skończyłem protestu, jakby pan mi nie utrudniał, przepraszam bardzo, bo pan jest policjantem kryminalnym, proszę pana, no właśnie protest prywatny, proszę pana, zgodnie z prawami obywatelskimi, w takiej malutkiej skali, jak pan widzi, no.
No jaki pan protest prowadzi? No dokładnie, no. Dobrze, i dlatego... Ale dlatego pana proszę, niech pan...
Nie no, żadnego protestu nie prowadzę, proszę pana, ale pan mi w tej chwili blokuje działanie, no proszę pana, jesteśmy publicznym, to proszę to zrobić na miejscu, a nie pod radiowozem, proszę pana.
Ale nie, niech mnie pan posłucha. Dobrze, ale ja chcę pana wylegitymować i teraz mi pan blokuje działanie. Nie, nie, pod radiowozem. Dlatego proszę pana, niech mnie pan asfalt.
Proszę pana, pan nie ma prawa mnie aresztować w chwili, gdy ja...
Ale ja pana nie chcę aresztować.
Ale proszę pana, to ja panu podam dowód osobisty.
No to dlatego proszę, no to proszę.
Proszę, proszę bardzo, proszę pana. Ja dzisiaj nawet byłem... A zresztą nie będę panu mówił, bo...
Gdzie pan był?
No nieważne, sprawdzi se pan, wszystko jest.
Dobra, panie Kęsek.
No.
Panie Kęsek, słyszy mnie pan?
No.
Niech pan nie odchodzi, bo chcę z panem porozmawiać, dobrze?
Proszę pana, ja nie odszedłem, tylko poszedłem za panem, który zabrał, proszę pana...
Spokojnie. No to dlatego zapraszam pana do siebie, dobrze? Odzyska pan tą flagę swoją.
Rozumiem tylko, że proszę pana, to jest moment, w którym się protestuje, a pan jako policja ma chronić obywateli, a nie blokować nam prawo obywatelskie. Ja nie protestowałem do momentu, dopóki pana Knurowskiego, którego to flaga jest i który to zrobił, proszę pana, nie wywrócił gości, ja wtedy dlatego się włączyłem.
Ja pana chronię. No.
No, nie wiem, czy pan zauważył to zjawisko, tą sytuację.
No. No.
Także, proszę pana, właśnie.
No to może być no, a nie tak.
To nie, no. Bo proszę pana, bo to naprawdę jest, wie pan, my nie jesteśmy tutaj, wie pan, jakoś prywatnie czy tego, tylko, no właśnie.
No dokładnie, dlatego pana... No dobra, pana, panie Kęsek, widzi pan, rusza już.
No niedobra, proszę pana, niedobra, bo proszę pana, bo w tym momencie ja tam mam człowieka, którego przewrócono i dlatego interweniowałem, no. Policja nie powinna być od tego, proszę pana, żeby blokować to, co obywatel wykonuje zgodnie z prawem, proszę pana, no.
Dobra, panie Kęsek, no to już ruszamy.
No. Gdzie jest ten pan? Aha, tam jest.
Tam.
Właśnie straciłem go już z oczu. Widział pan, co się zdarzyło. To było nic, nie było przeprowadzane, proszę pana, i w chwili doszedł człowiek i nastąpiła no, sytuacja bardzo, bardzo zła.
Widziałem, co się zdarzyło.
No.
Dlaczego pan zabrał tę flagę? Co to się...
No jak zabrał?
Dostał pan rozkaz jakiś
Dobra, panie Piotrze, już idziemy już?
Ale jak zabrał?
czy coś? No zabrał...
Ja znalazłem tą flagę, leżała.
Można już
Nie znalazł pan, bo ja w chwili, gdy ją pan brał, to ja do pana krzyczałem, że to jest nasza własność i...
A ja nie słyszałem.
No proszę pana, to pan kłamie teraz, proszę pana. Dostał pan jakieś... Pan nie powinien wykonywać takiego polecenia, jeżeli nie ma...
Pan mi nie będzie mówił, co ja mam wykonywać, a co nie
Proszę pana, no ja jako obywatel i tutaj znajomy tego pana mam swoje prawa.
Ma pan swoje.
No właśnie. Policja nie jest od tego, żeby po prostu wykonywać takie czynności wobec nas, bo to jest...
No ale co wykonaliśmy? Niech mi pan powie.
No, zablokowaliście panowie zgodne z prawem działanie.
Co żeśmy zrobili? To znaczy jak to nie...
No widział pan, co się stało, że gość dopadł, ja zawołałem policję, bo facet doleciał i zaczął wyrywać prywatny przedmiot, który jest własnością obywatela, tak? No. Znaczy jego przede wszystkim popchnął i
No.
było tak. Zresztą co tu dużo mówić, no.
Zadzwonię się.
Nie tego oczekujemy od policji naprawdę, żeby prewencyjnie w ten sposób działała. Jest to wolny kraj, jest to miejsce publiczne i tutaj nie ma problemu, żeby... My mamy swoje ważne cele i ważne problemy. I musimy być chronieni przez policję, a nie odwrotnie.
No a niech mi pan powie, stało się panu coś? Czuje się pan zagrożony jakoś?
Proszę pana, znaczy co, no jestem tu panowie z wami, zamiast tam być przy panu, z którym no byłem, rozmawiałem, kontaktowałem się, spotkaliśmy się tutaj.
Ale tam zajęli policjanci drodzy.
Nie, ale ten pan chciał zgodnie z prawem wyartykułować swoje żale, został zaatakowany tam przez gościa, niezgodnie z prawem, wtedy powinniście panowie interweniować. Jeżeli się bierze do rąk prywatną własność, to jeżeli już stoicie tak blisko, to tego. Nie zwracał zresztą uwagi na...
Ale to tam nigdzie nie było napisane, że to jest pana. To leżało sobie normalnie rzucone.
Proszę pana, no widział ten facet, jak rzucił ten pan i proszę pana, i to było jego de facto, ja krzyczałem, że to jest moje, bo on nie krzyczał, że to jest moje, bo nie mógł krzyczeć, bo leżał.
Nie ma jakiejś sprawy.
Nie, na pewno nie jest ani poszukiwany, ani nic, no.
Tak, tylko że wie pan co, on to powiedzmy sobie szczerze, nawet aby to podniósł, no to nie wiem, może chciał panu to oddać.
Proszę pana, no nie, no wie pan, mam nagrane, no niech pan już nie bajdurzy, proszę pana, no.
No ale to co, uważa pan, że chciał zabrać tą flagę, ukraść, czy co?
Ale pchnął, tak, no zabrał ją, no przecież pan Knurowski interweniował w chwili, gdy zabierał to coś, ale nie, no proszę pana, to nie chodzi, no nie, to jest pana Knurowskiego, ale proszę pana, prywatna oczywiście, a poza tym to nie chodzi o wartość tej rzeczy, tylko to była chwila, gdy ten pan artykułował protest zgodny z prawem, rozumie pan, czyli to był atak na zgodną z prawem prawo do protestu, może nie formalnego protestu zgłoszonego, ale prawo do...
Że chciał ją ukraść, tak? Dobra, jest to pana prywatna rzecz, tak? Wie pan co, pan Knurowski, rozmawialiśmy z nim, został pouczony, on wie, co ma zrobić. Notatka będzie sporządzona z interwencji.
Aha, o to panu chodzi. No dobrze, bo ale wie pan, takie działanie, ja nie wiem, kto to był ten pan, może to, czy on działał ze swojej spontanicznej, proszę pana, czy ktoś mu to zlecił, wie pan, nie tylko pan Knurowski, bo ja się też z nim utożsamiam, jak najbardziej ma prawo i rację i jest to moment, żeby
To jest no. Ja wziąłem to zrobiłem.
Czekaj,
Ring też czy masz
wyartykułować
chłopaki, bo
tam?
takie prawdy.
musimy dane mieć, żeby to...
No.
A, to dać ci?
Żeby tą notatkę pisał.
No. Takie prawdy trzeba i to nie jest kwestia, żeby pan policjant podleciał i bierze ten przedmiot, jak już było, że tam po incydencie, bo pan Knurowski już leżał, wstał, tamten gość był za...
Ale wie pan, że można to potraktować jako symbol.
Nie można, no tu właśnie pan ma niewiedzę, proszę pana, dlatego że ustawa, my wiemy co robimy i pan Knurowski wie o tym doskonale, bo nie pierwszy raz to robi. To jest znak firmowy, nie jest to flaga państwa wbrew w świetle ustawy. Jak panowie chcecie, to nie jest flaga państwa.
Ja wiem, że Unia Europejska nie jest państwem. No to sobie zdaję sprawę.
Właśnie, więc wolno, proszę pana, nawet flagi państwowe tak robią i narażają się na ewentualnie, nie jest policja taka radykalna, ale tu jest znak firmowy. To jest jako znak firmowy, proszę pana, więc to jest bardzo powszechne, nie tylko my, bo w tej chwili są protesty w wielu krajach.
Dobrze, oddaliśmy panu.
No, no.
To jest pana flaga, tak?
Nie, no to jest pana Knurowskiego, ale no przecież pan Knurowski leżał i także, no, no.
To pan jest po tym, żeby to oddać.
No nie, no ja mu oddam, no przecież to nie jest.
Oddałby panu flagę, tak?
Oczywiście, że tak, no przecież to nie chodzi o flagę, bo to nie o kawałek szmaty chodzi z sitodrukiem, tylko o to, że on artykułował przy kamerach, przy...
No jak? No.
Lepiej notatkę napisać, a potem tak kryminalnie.
Oczywiście. No.
Dużo sobie.
No.
No.
Czekaj, jeszcze nie oddawaj, daj mi.
Panowie, czy ja mogę już iść, bo przepraszam, bo pan Knurowski tam czeka na mnie i...
Proszę pana, wykonam czynności swoje niezbędne i pan pójdzie, no.
No ale to już słyszałem, że zostałem sprawdzony, tak?
A to kto wziął od pana dokument?
Czyli...
Ja czy drugi policjant?
No nie, no proszę pana, no...
Ja wziąłem, tak? Jak pana zwolnię, to pan sobie odejdzie stąd, dobrze?
Pytał się pan przy mnie.
Wykonam czynności niezbędne i pan sobie pójdzie.
No mógł pan to robić, no myślałem, że pan tamten wykonywał.
Robię cały czas.
Co pan tak kiwa głową? Nie może obywatel według pana, nie daje pan prawa, tak? Protestów.
No.
No, to by wszystko tłumaczyło. Dobra, zaznacz inne.
A meldunek gdzie ma pan? Tak jak w dowodzie?
Tak.
Meldunek w dowodzie, tak?
To wszystko, do widzenia.
Do widzenia. Biorę to, tak? No i tak widzicie panowie, jak tam pan tak kiwał głową, bardzo się nie podoba to komendantowi i w ogóle tutaj w Sączu są takie klimaty, jakie są, bardziej już papieskie niż papież. <clears throat> I tam pan Knurowski jest pod, nie wiem, czy to policja jest koło niego, czy... Psuje mi się ta kamera. Tak. Psuje mi się ten sprzęt. Panowie nie z policji. No widzieliście panowie, co się stało.
Wziąłem.
No, spisali nas tak i nawet policjant podleciał, żeby flagę. Pouczyłem ich, że to nie jest flaga, tylko znak firmowy, bo jeden tam pan nie wiedział. Ten chyba co brał, to też może nie wiedział albo nie chciał wiedzieć.
Ale nie wytargałeś mu tej flagi?
Proszę bardzo. No, wie pan, no to jest policja kryminalna, to nie jest...
On tam uciekł.
Nie uciekł. Ja mu w tym momencie, nie tyle wytargałem, co krzyczałem, nie, że oddał, oddał, jest tutaj, położyłem koło siatki.
Nie oddał ci te flagi? Ja tu dałem telefon, to bo ja widziałem, bo ja tutaj akurat stałem.
Tak, mamy świadków i trzeba zrobić sprawę.
Ale to był prawdopodobnie jakiś nasłany?
Ojciec europosła.
Ten facet? Ach, to dlatego policjant tak podleciał. Aha, a jakiego europosła?
No, nie wiem, tego
Ja nie wiem.
Jakiego europosła?
Podkarpacia.
Podkarpacia, czyli jak się nazywa?
Nie wiem, no jak się nazywa, no nie wiem.
A to był ojciec europosła?
Europosła, tak właśnie dbają o nas.
Normalna mafia, mafia.
Ale numer, kurczę. No to ładnie. O Jezus, to co taki, co synek mu nie powiedział, co oni tam robią, jak dzieci gwałcą i co się tam wypraczy.
Ale słuchaj, wszystko w powietrzu.
Ja nie mówię, że ten europoseł to robi, ale co on, przepraszam, bo ja widziałem, że to wyglądało, jakby to spontanicznie facet zrobił, nie wiedząc, nie wiem, czy on myślał, że to jest flaga państwa, czy...
On nie znał dobrze.
Flaga państwa.
Ale to nie jest flaga państwa. I ten policjant jeden mi powiedział, my wiemy, że Unia nie jest państwem, a ten drugi nie wiedział, tak się patrzy.
Siadają, siadają?
Tak, no ale spisali, przede wszystkim przerwali nam, to nie był, to co myśmy robili, to co pan robił, to nie był protest w sensie ustawowym, tylko artykułowanie swoich racji, bo to nie jest protest, bo protest to jakbym drogę zablokował, nie? Czy powiedzmy, no,
Ja nie chciałem spalić, bo jakbym podspolał, to by mi zrobili artykuł zagrożenie
że niby zagrożenie może być potencjalne.
Nie, o życia nie, ale powiedzmy no mienia czy...
Zdrowia i życia, zdrowia i życia.
No.
A deptanie flagi to jest...
Można też podpalać, patrzcie się, co się dzieje na Ukrainie i policja ich na kolanach przeprasza. No ja wiem, że to jest wszystko grubymi nićmi szyte i bandy, ja nie popieram bandy UPA na pewno, to.
Tam to wszystko Putin, wina Putina.
Nie Putin, co pan wie, proszę pana.
Ja do Rosji jeździłem w 90.
Proszę pana.
latach, to wiem.
To nie jest w interesie Rosji, tylko w interesie Azji, proszę pana, żeby okraść Ukrainę.
Tak?
Oczywiście.
Zachodu,
Proszę pana, a Unia co to jest? Azjaci już tam są Chińczycy, ja rozmawiałem z tymi Ukraińcami, którzy są, no wiadomo, ich dziadkowie i pradziadkowie też czasami uczestniczyli, chociaż powiem panu szczerze, porządne chłopaki są.
tak.
I dziewczynom niestety część się prostytuuje, czy na rurkach tańczy, no to jest straszne.
A jakie mają być, jak nie mają co jeść?
Właśnie, nasze to samo robią na zachodzie, więc tylko tu chodzi o to, że oni to było inicjowane tak samo przez Zachód, przez te i tak samo jest teraz. Także to nie jest po prostu sprawa taka, że po prostu to wszystko się dzieje, no.
A to ktoś przyjedzie będzie?
Tu ta policja.
No.
Nie idziemy, nie idzie pan już tam?
Nie, ja po co? No swoje zrobił.